Rozgrzewkę robię, kurde.
Gdzie te słoneczko, co miało być?
Trochę się rozgrzać.
Nie ma tego słoneczka.
Nie ma słoneczka.
Nie ma słoneczka. To co po przerwie, tak?
Ale ludzie się...
Po chorobach Łaskarzew. Zobaczymy, jak będzie.
No.
Ja po przerwie szosowej, teraz MTB, pierwszy start. <laughs> I po chorobach zobaczymy, jak to będzie. Ale nie ma co przeżywać, jakoś to będzie. Tylko że miało być cieplej, a kurczę, jakoś na razie chłodnawo się robi.
No już nie ma co się...
Sektor. Drugi czeka, drugi czeka.
Pierwszy sektor, dzieciaczki.
Pierwszy sektor ruszył. Za niecałe 40 sekund ruszy sektor drugi, czyli łączniki 2.13, 2.14. Każdy sektor to oddzielna kategoria wiekowa.
Łaskarzew.
Drugi ruszył, a trzeci to roczniki 2015, 2016. Już za chwilę trzeci sektor, czwarty czeka.
I jeszcze jedno.
Czwarty czeka.
I trzeci sektor, dzieciaczki.
Trzeci sektor ruszył do rywalizacji. Jeszcze jeden sektor.
O, już kurczę, upadek jakiś.
Najmłodsza grupa chłopców i dziewcząt. Wielkie brawa dla nich. Rocznik 2017, 2018.
O, już płacze.
Rodzice, opiekunowie czekają. Nie ruszają z czwartym sektorem. Uwaga, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Dawaj, dawaj, brawo, brawo, jedziesz! Nic się nie stało. Czwarty sektor.
Rodzice czekają.
Jeszcze mniejsi chyba.
Słówko do rodziców. Rodzice czekają. Drodzy Państwo, pamiętajcie, że to nie jest wasz wyścig. Powtarzam to od 17 lat na każdym etapie. To jest wyścig dzieci, młodzieży, starszych.
Brawo!
Nie przeszkadzamy, jedziemy,
Rowerki już przygotowane. Zawodnicy się szykują. Młodziaki już pojechali. To teraz dorośli będą startować. <laughs> Rozgrzeweczka. Słoneczko wyszło.
Nie, fajna pogoda.
<laughs> Na wyścig dobra. Na wyścig w sam raz. Nie za ciepło, nie za zimno. Powinno być dobrze, tylko gorzej z kondycją <laughs> po chorobach, ale Jakoś to będzie.
Mini Max, pierwszy bufet na 20 kilometrze. Drugi bufet dla dystansu Max na 43 kilometrze. Witamy Państwa bardzo serdecznie w gminie Łaskarzew. Rok temu tu debiutowaliśmy.
Dużo ludzi.
Brawo. Jeszcze troszkę.
Nic się nie stało?
Mocno do końca. Brawo, brawo, brawo.
Końcóweczka, dawaj, dawaj. Spokojnie. Druga dziewczyna, jesteś druga.
No jest Joasia Rębiś, druga kobieta dzisiaj. Przez trasy Max, około 6 km do mety, mamy trójkę kolarzy na czele.
Ja już się ubrałem, bo zimno. Ależ mam wyniki, skończyłem 30 Open i 5 w kategorii. Ale ciężko było. Ciężka trasa, górki, pagórki nie dla mnie. <coughs> Po chorobie. Trochę się zagotowałem, ale 30 Open nie jest źle. 5 w kategorii. Najważniejsze się dojechało cało i tyle. Czekamy na resztę. Daję Sławek, już końcóweczka. Dajesz. Dajesz Kasia, jesteś trzecia z kobiet Open. Dajesz.
A i mamy Kasię Paszczyk na mecie. W tym momencie trzeci wynik wśród kobiet. Kasia Paszczyk, PT Mazury Team Ełk. W tym momencie trzeci wynik na dystansie mini wśród kobiet.
Brawo.
Kasia Paszczyk.
Teraz kawka. I co? Które miejsce?
Słucham?
Open trzecie kobiet.
Fajnie, jestem mega
Brawo. Teraz grochóweczkę zjeść. Jaka trasa była?
ciężka, ale jestem zadowolona.
Czekamy na dekorację, tak jemy. Ale czysto buzia. Zakurzony cały.
20. Finish, finish, a i proszę, mamy pierwszą kobietę. Pierwsza kobieta na mecie. Fantastycznie. Zosia Krysik, Warszawski Klub Kolarski. Brawo, Zosia. No a wcześniej witaliśmy mężczyzn, potwierdzamy wyniki. 40 czas Open na Maxie. Łukasz Podwysocki, Jarek Krzemiński, 40. A tutaj mamy czwórkę z Maxa, finish. Pani Marzenko, lekarza, lekarza.
Jak tam? Który?
Takich radnych nam trzeba.
Brawo.
Wielkie brawa, Wojtek. Piękna jazda.
Trzeci w kategorii?
Kolejny raz, bo Wojtek jeździ w Lotto Poland Bike Marathon systematycznie z Mariuszem Paziewskim.
Żółwik. Brawo.
Ciężka trasa, nie?
Ciężka trasa, nie? Dobra. Najważniejsze, że jest pudło. Kasia trzecia Open z kobiet, ty drugi. To super. Brawo, Ania!
A Darek Kuczyński też sektor utrzymał, a teraz Ania Rząsowska, rowery Duda Team, druga OSP gminy Łaskarzew.
Druga Open! Brawo!
Panowie, już powinniście być przy podium, zapraszamy.
<laughs>
Gmina Łaskarzew, zapraszamy na jedyneczkę, panowie, na jedyneczkę.
Jest! Jest Ryszard! Brawo! <laughs> Brawo!
Najlepsi strażacy. PT Mazury, Team Ełk. Kasia Paszczyk z Ełku. Dziewczyna z Mazur. Kasia, zaproś Alicję, tak jest, wspólna jedynka. Kasia Paszczyk będzie też w sumie aż 3 razy dekorowana. I Alicja Fedejko. Dziękujemy bardzo. Klasyfikacja generalna Open na dystansie mini. Lotto Poland Bike Marathon. Trzecia Open. Kasia Paszczyk, PT Mazury, Team Ełk. Na trójeczkę, Kasiu, zapraszamy.
O, znowu trzecia Open.
Trzecia Open. Na drugiej pozycji finiszowała Joanna Bogumił-Rębiś, Liren Bike Team. I miejsce pierwsze dzisiaj najszybsza Open Alicja Napióra, KS Hurtap, Łęczyca. Brawo, brawo, brawo. Klasyfikacja Open kobiet na dystansie mini. No i czas dla fotoreporterów. Wielkie brawa, proszę Państwa. Alicja Napióra, Joanna Bogumił-Rębiś, Kasia Paszczyk. Panie, zostańcie na swoich miejscach na podium, bo tak się składa, że wszystkie trzy zarejestrowane w Decathlon Go, a więc też punkty do generalki Decathlon i nagrody finansowe wręczane przez Marcina Domańskiego, menedżera Decathlon, nagrody finansowe, vouchery na zakupy w sieci sklepów Decathlon.
O i czas dla fotoreporterów. Wielkie brawa, proszę Państwa. Alicja Napióra, Joanna Bogumił-Rębiś i Katarzyna Paszczyk. Dziękujemy bardzo.
Brawo dziewczyny.
Przechodzimy do męskich kategorii.
Ty, nie za dużo tych nagród?
Chyba już koniec na dzisiaj, tak.
Nie za dużo tych nagród?
Wystarczy, nie?
<laughs>
Kobiecki. Kategoria M6.
Tak? O, no to jest. Też na podium, tak, nie pamiętam. Ja też pamiętam, przepraszam.
Zbigniew Wojciechowski, Tomasz Białek, Sławomir Olszewski. Wielkie brawa, proszę Państwa. Najlepsi w kategorii M6. I dziękujemy bardzo, gratulujemy serdecznie.
Brawo.
Kategoria M.